Mecz walki, mecz mało gry w piłkę, przynajmniej ja tak uważam. Nie spodziewałem się tego, że jednak jak przyjeżdża do nas Stomil, największy klub w naszym województwie, w naszym regionie, to gdzieś może będziemy grali w tą piłkę, ale jednak na boisku, szczególnie w pierwszej połowie, dużo było tej walki, dużo było przepychanek, dużo było pretensji do sędziego i no było mało gry w tą piłkę. Ja z mojej drużyny jestem gdzieś, można powiedzieć, w 80% zadowolony, aczkolwiek uważam, że tych bramek, które straciliśmy, też dało się uniknąć, bo przy pierwszej sytuacji prosta strata w środku pola, a druga rzut karny, gdzieś też oddana piłka do środka, później nie zdążyliśmy odbudować sytuacji, ustawić się w obronie i sprokurowany rzut karny.
A nie czujecie trochę niedosytu? No bo od piątej minucie graliście w przewadze jednego zawodnika.
Zgadza się, aczkolwiek to była czerwona kartka, piąta minuta, tak jak pan mówi, ale no Stomil taki klub, nawet grając w osłabieniu, to jest dalej groźny przeciwnik i też uczulałem od razu chłopaków po tej czerwonej kartce, żeby się pilnowali, nie myślę, że ten mecz już jest wygrany, bo to jest piąta minuta i trzeba dalej tą robotę swoją zrobić. No gdzieś to się układało dobrze, brakowało nam gdzieś tam takiej cech wolicjonalnych, takiej chęci strzelenia tej bramki, gościa, który weźmie piłkę i pokaże, że to jest dzisiaj możliwe. Dlatego nie ma żadnej bramki po naszej stronie, ale no tak jak też pan mówi, no gdzieś tam niedosyt jest, bo gdzieś tam czułem i chłopacy też czuli się na boisku na pewno nie słabsi od swojego przeciwnika.
Trener dość niespodziewanie skoczył na ławkę rezerwowych seniorów Pisy. Można powiedzieć, że to dzięki Stomilowi, który wyciągnął Michała Kraszewskiego do siebie. Jak się trener czuje w tej roli trenera seniorów Pisy?
No na początku była to, wiadomo, no duża niespodzianka. Gdzieś tak nie mogłem do tego, tak, że tak powiem, dojść do siebie, że to się stało, ale no z tygodnia na tydzień już jest lepiej. Teraz no 9 meczów za nami, <laughs> no niestety tylko jedno zwycięstwo. Na razie przeciwko Tęczy, ale no będziemy pracować dalej i zobaczymy. Został nam ostatni mecz za tydzień, zrobię wszystko ja jako trener, żeby wypaść za tydzień jak najlepiej, jak najlepiej przygotować zespół, a co już będzie w zimę, to już poczekamy. Ja każdą decyzję też zarządu naszego będę szanował.